Nagrywam telefonem, co mi się nie zdarza, znaczy rzadko się zdarza, ale zapomniałam mojego aparatu, a chciałam Wam dzisiaj już zacząć kolejnego vloga. Rano miałam tragiczny humor, ponieważ wszystko leciało mi z rąk, rozwaliłam sobie serum z Basic Laba, no ale to nie są najgorsze rzeczy, które się dzieją w moim życiu, <laughs> o reszcie Wam po prostu nie mówię. Ale pomijając, poprawiłam go sobie, jechałam teraz samochodem, śpiewałam po drodze, puściłam sobie super taką pozytywną muzykę, także naprawdę się bardzo zrelaksowałam tą jazdą i przyjechałam kupić dzieciom czapki, trochę dlatego, żeby wyskoczyć z domu, a trochę dlatego, że naprawdę ich potrzebują. I zawsze się zastanawiam, czy brać kurtkę, czy nie brać, czy brać szalik, czy brać czapkę. Teraz poszłam pół na pół, czyli zostawiłam czapkę, szalik, ale kurtkę wzięłam, bo jednak boję się, że się gdzieś tam przeziębię, że mnie zawieje. Teraz jakie tutaj remonty w tej Bonarce, dawno nie byłam. Najpierw Zarka, a widzę, że w Zarze królują beże, biele, no takie kolory ziemi. To jest chyba rozświetlacz. A tak. No, naprawdę bardzo ładne. Z ramenem mam tak, że albo mam na niego fazę i go jem, albo po prostu totalnie nie. Na przykład w ciąży nie jadłam wcale, teraz znowu wróciła ochota. Tu mamy taki ramen chicken spicy. W sumie trochę inna wersja niż zawsze jedliśmy, więc no zobaczymy, czy dobry. A, wzięliśmy śliniak i nie daliśmy. Założysz mu? Aleksik oczywiście je też. Ramen.
O, jakie wielkie jajo!
Kit. No. <laughs> A ty się przyglądaj, będziesz jeść za rok. Wzięłam w Rossmannie takie wałki, ponieważ chciałabym sobie spróbować wystylizować włosy właśnie tutaj u nasady przy twarzy na takich wałkach, żeby były trochę odbite od skóry głowy. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie i nawet nie wiem, czy te wałki są spoko. Wiedziałam, jakieś takie pierwsze, lepsze. Wzięłam po prostu, żeby były takie większe. Wpadłam jeszcze też szybko do Sephory po gąbeczkę. Ja Wam bardzo polecam, te z Sephory są naprawdę spoko i kosztują 45 zł. Pawłowi wzięłam jego ulubiony dezodorant. Tutaj mamy jeszcze mokre chusteczki i właśnie, co kupiłam dzieciaczkom. Wzięłam im takie ala szaliczko, Czapki. One są tutaj, wiecie, to nie będzie tak fajnie przylegać, żeby to było ciepłe, natomiast na pewno będzie tutaj cieplej pod szyją. Pięknie to wygląda. I do tego wzięłam im takie czapy. Zaraz to będę mierzyć, zarówno Aleksowi, jak i Mici. Niestety nie było dwóch takich większych. To jest rozmiar, słuchajcie, 2 lata do 10 <laughs> lat, więc naprawdę ta czapka jest tak duża, że nawet i ja bym w nią weszła. No a drugi zestaw wzięłam bardzo podobny, tylko z taką czapką mniejszą. Zaraz będę właśnie Mici mierzyć, bo dla Aleksa na pewno będzie dobre, ale czy dla Mici będzie dobre, no to zaraz się okaże.
Sube, sube, sube el mic, mic. Vamos pa' la Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Caribe. Larito. Ah, hey.
Y tú la ves, tiene una sandunga en esos pies.
Terremoto, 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 terremoto.
Terremoto fuimos, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene.
I make this motherfucker bang. Culi suelta, media loca, baila choca. I make this motherfucker bang. Rebel y grites, gangale. Bandidos en la noche, yo quemando aquí. Ven acá, suelte mami, así me gusta, so fucked up. Siete copas, una juca tequila. Sali, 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 sali.
I jest jeden mały fuck up, ale wychodzą pięknie.
A tak?
Tyle czasu nie spędzałam w kuchni, powiem Wam, że jest to mega relaksujące. Ale o, już widzę, że czas się skończył mój, tak? Robiłam wcześniej makaron, teraz robię pancake'i ze standardowego tego przepisu z Thermomixa, bardzo je lubię. Tutaj mam malinki, zaraz będę kroić banana, no i smażę.
Jest sam na sam z bramką!
Ja powiem Wam, że bardzo lubię tak sobie posiedzieć w kuchni i coś porobić i robiłabym chętnie jakieś takie nowe przepisy, coś nowego, coś odkrywała, ale na ten moment robię tylko sprawdzone jakieś przepisy, non-stop to samo jemy, ale to dlatego, że po prostu robię to szybko i wiem, ile mi to czasu zajmie, wiem, że mnie nic nie zaskoczy. No, tak to wygląda. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze się jakoś tam kiedyś kulinarnie wyżyję w tej kuchni. A teraz robię pancake'i. Wcześniej robiłam makaron, taki, wiecie, z TikToka, który Wam kiedyś pokazywałam. Akurat jego chyba nie nagrałam. A jeśli nagrałam, to Wam wrzucę. Pycha. Mam maliny, gruszkę, banany.
Dżemik malinowy, no i szykuję kolację. Zrobiłam dość sporo, licząc, że starczy i na kolację, i jutro na śniadanie, ponieważ jutro rano dość wcześnie wychodzę i chciałabym, żeby po prostu no już było na śniadanie, żeby nic nie trzeba było za bardzo rano szykować. No nie, jeszcze nie idziemy spać, jeszcze jest za wcześnie, misia. Mija się mnie pyta, czy idziemy już spać. No jeszcze, jeszcze chwilkę. Posprzedawałam ostatnio dość dużo rzeczy i tak stwierdziłam, że ogólnie, jeśli chodzi o sprzedawanie rzeczy, ja nie cierpię tego robić i bardzo z tym zwlekam, natomiast no jest to i ekonomiczne, i ekologiczne, i ja często mam te ubranka w naprawdę dobrym stanie, one leżą i tak stwierdziłam, okej, zabiorę się za to, no i tyle ile sprzedam, to też tyle kupię, będzie taka wymiana. Więc stwierdziłam, że kupię w tym I Love Milk dzieciom po bluzie. Natomiast u Mici zdecydowałam się na taki kombinezon. Bardzo mi się to spodobało. Tutaj z tyłu macie takie uszy królicze. Także myślę, że będzie super w tym wyglądać. Zaraz jej to może zmierzę. I dla Aleksa wzięłam bluzę w rozmiarze 110 na 116. Właściwie chciałam zobaczyć, jakie to będzie duże, ale nie, będzie ok. Fajna bawełna. Bluza wygląda tak, jest z kapturem, tu jest taki piesek, łatka. Także ma teraz te dwie bluzy, tamtą brązową, tą taką czarną. Myślę, że spoko. Na pewno jeszcze będę wrzucać dużo różnych rzeczy, ale jeśli jesteście ciekawi, to ja sprzedaję na Instagramie GlammyFreak Szafa, bo tak się nazywa ten mój profil. Założyłam tam właśnie specjalnie, żeby sprzedawać jakieś rzeczy. Mam tam też fotelik, wanienkę, także wózek nawet jest, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Chciałam Wam pokazać, jakiego zrobiłam dzisiaj pierwszego warkocza Mici. I nawet taki całkiem, całkiem, zobaczcie, jakie ona w ogóle ma już długie włosy. Miciuś, co się stało? Chodź do mamy. Co za afera? Łzy, grochy normalnie. Dzień dobry, moi drodzy. Zgrałam ostatnio te pliki, które nagrywałam telefonem, no i jednak głos z aparatu to jest no zupełnie coś innego, więc nigdy ten telefon nie odda jakości aparatu. Więc teraz zabrałam aparat. Chciałam Wam pokazać, co mam dzisiaj na ustach. I na ustach mam dzisiaj Banana Beauty Nana Naked, tak się nazywa. To jest konturówka, ale ja sobie nią wypełniłam całe usta. No i to jest właśnie ten kolor, o którym Wam kiedyś mówiłam, że jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. No można sobie tutaj troszeczkę, wiecie, wyjechać i powiększyć te usta.
Tak naturalnie. Ale nawet nie wiem, czy ta marka dalej istnieje. Jakoś kiedyś było o niej bardzo głośno i wszyscy krzyczeli, że za dużo, za dużo, a teraz jej nie ma wcale. Mam nadzieję, że te marki przetrwały i dalej działają, bo szkoda by było bardzo fajne kosmetyki. I teraz będę jeszcze nakładać na dłonie krem do rąk. Zawsze to robię w samochodzie. Jak widzicie, już końcówka, a uwielbiam te kremy. Idę właśnie na Kazimierzu do poranków. Byłam tam raz na śniadaniu. Trzymaj się, aparacie. No i idę po raz drugi, więc jestem ciekawa, czy jest coś nowego w karcie. Bo chciałam jakieś nowe miejsce, już ostatnio cały czas to samo i to samo i to samo. A na razie moją jedyną rozrywką w życiu to jest właśnie chodzenie po knajpach, restauracjach, śniadaniowniach i tak dalej. No ale na razie tak jest. No i napisała do mnie ostatnio moja dobra koleżanka Agnieszka i ja ją naprawdę chyba przyciągnęłam myślami, bo naprawdę w ten sam dzień, jeszcze dzień wcześniej, sobie myślałam, że kurczę, muszę napisać do Agi, co tam u niej słychać, bo nic nie wiem. I ona napisała do mnie na drugi dzień, czy się spotkamy. Nie widziałyśmy się, właśnie zrobiłam mały research i sprawdziłam. Nie widziałyśmy się 3 miesiące, więc uważam, że dość długo, ale no zleciało to bardzo szybko. To był też ten okres, wiecie, ten świąteczny i tak dalej. Ja wtedy jestem tak też ciężko dostępna, ale udało się. Powiem Wam, że bardzo sobie cenię spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi i zawsze staram się to mieć bardzo wysoko na swojej liście takich priorytetów i jestem w stanie wiele rzeczy poświęcić, odłożyć na później, czy zrobić to, nie wiem, później wieczorem, w nocy, odwołać jakieś tam sprzątanie i tak dalej, poprzekładać plany, żeby się spotkać w dogodnym terminie ze znajomymi, bo bardzo sobie cenię kontakt z ludźmi. Uważam, przynajmniej dla mnie też samotność jest najgorszym, co chyba mogłoby się mi przydarzyć, poza oczywiście jakimiś chorobami. I taka samotność mnie przeraża, więc ja osobiście staram się dać dużo od siebie w kierunku jakichś tam, wiecie, dobrych relacji i żeby to wszystko po prostu trwało. I myślę, że tak jest, ponieważ mam wiele znajomych, z którymi utrzymuję bardzo długo kontakt i ten kontakt cały czas jest i to nie jest tak, że mnie trzeba na siłę wyciągać, tylko ja też sama wychodzę z inicjatywą. No i staram się, więc myślę, że tutaj ważne jest to, aby dwie osoby, czy też w grupie osób po prostu ludzie chcieli, znajdywali ten czas, bo ja wiem, że tego czasu nie ma i ja też jestem bardzo zajętą na co dzień osobą i miałabym milion wymówek, żeby nie przyjść na spotkanie, odmówić i tak dalej, ale chcę, bardzo chcę i zawsze to stawiam bardzo wysoko, więc idę.
Jestem umówiona na 9:30, więc mamy super czas. Do kiedy na ten obóz sportowy jedziesz?
Ja dopiero w marcu, jeszcze zdążę.
Jedzenie było bardzo dobre, natomiast powiem Wam, że zmarzłam. To jest kolejne miejsce, w którym nie grzeją. Ja wiem, że teraz jest drogo, natomiast my siedziałyśmy i trzęsłyśmy się z zimna, miałyśmy zimne ręce, więc średnio to przyjemne. Także takie minusy już któryś raz właśnie wychodząc do restauracji czy do jakiejś tam śniadaniowni, no to jest ogromnym minusem, że no, najchętniej to bym siedziała w kurtce i w czapce. Przyszła wczoraj kurteczka Mici, o której zapomniałam, więc dzisiaj otwieram. To jest taka wełniana kurteczka w kolorze brązowym. Długo czekałam, żeby w ogóle one się pojawiły. Powiem Wam, że ciężko je w ogóle dostać gdziekolwiek. Zobaczcie. Piękna, cieplutka, porządna kurteczka. Już zakładamy, tak! Będziesz dzisiaj sobie testować.
Mamo.
Zobacz, jaka fajna.
Mamo.
Wszyscy mamy burgerki. Aleksik też ma burgerka i Paweł też ma burgerka. Żegnam się z Wami. Pa, pa.